Hejka naklejka, jestem Coco i witam was w kolejnym odcinku z serii Resident Evil pięć. Oczywiście ogrywam go z pestarzem.
Dzień dobry wieczór.
Ostatnio troszeczkę pod koniec nam tak ciężej szło. Oczywiście wy widzieliście już gotowy film pocięty, ale ogólnie to się namęczyliśmy przy tej sekcji ostatniej. No ale daliśmy radę. Mam nadzieję, że dzisiaj pójdzie nam o wiele lepiej. Także nie przedłużając, zapraszam do odcinka.
Bo to generalnie jest fajna arena, można się z nimi po... trochę pogonić, ale tak.
Wiesz, jakby tu było sterowanie takie jak należy, to byłoby fajnie, nie? Ale kurde, tu pusto.
Mm. Mam wrażenie, że na tym etapie już wszystko znika po prostu z mapy automatycznie.
Mhm. No to co, bestii?
Chyba.
Wydaje mi się, że tutaj wszystko mamy ogarnięte. Jeszcze tutaj popatrzę.
Jakąś beczkę znalazłem jeszcze.
O, ja to uwielbiam eksplorować i szukać. Także ta gra to jest y, dla mnie stworzona.
Nic mi nie mów.
Gdyby nie ten y, kontroler i sterowanie byłoby fajniejsze, no to, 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 to naprawdę gra by mi się bardzo podobała. Ogólnie
Nie pamiętam, czy tu na dole coś było, wiesz?
musimy zeskoczyć.
Ale zobaczymy.
Ja się bałam zejść.
Pewnie. Beczunia.
I co tam w beczusi masz? Niebieską amunicję.
Złoto.
Złoto, dobra.
Eee, Okej. Czy tutaj coś będzie? Nie ma, to są jakieś szmatyczki na patyczki.
W środku będzie. Już widzę.
Dobra. O, ammo. Podnieś.
Męczy mnie, że masz osobne celowania na nóż i na broń palną.
No.
I kamera się ciągle przestawia. No, no.
Mhm.
Dobra, tutaj nic nie ma.
Mam, mam dokładnie to samo. To idziemy dalej, no. Szukamy. Aha. Dobra, pomogę ci.
<laughs>
Okej.
Dziękuję.
Pimpuszku, ale pomożesz mnie? <laughs> Klucz. Idź po klucz. A ja tu mam czekać, czy co?
Nie no, idziemy.
Aha, ty tam ten, nie, nie. Masz, gwiazda. Coś nie pykło. Uuu.
Niebieska to moja.
Tak. Moja czerwona. Jeszcze jakbym tak trafiła, byłoby ideolo. Tutaj się znęca jakiś gościu. Okej. Hajs, hajs, bye bye. Znowu kasiora. Najsik. Ojdź, ty. Gościu. Dobra, padł, idzie następny. Ale my nie zapraszaliśmy nikogo. O, piękny kopniak!
Panna z pazurem.
Hmm, a jakże. Hajs. Dobra, czy ja w ciebie mogę trafić? A nie, ty leziesz tyndyk. Ło, nie zauważyłam cię, typie. Mendo jedna. Masz w kręgosłup. Okej.
Dobra, chyba padł.
Mhm.
Mm, okej, okej. Okay. Jeszcze tak zerkałam, wiesz?
Dobrze, dobrze. A mi by się jakieś leczenie przydało może? Ale nie mam jeszcze czerwonego, dobra.
Mm, a...
Będę musiał się wstrzymać.
O kurde, nie wskoczę.
Nie, nie, bo to są ten, podzielone, wiesz?
Czyli co ja...
Fragmenty.
Aha.
U, granat. Poradzisz sobie?
Nie wiem. Się okaże.
Mam klucz.
Aha, a kogo ja chcę pod... <laughs> Oj, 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 skąd ty się tu wzięła, dziołcha?
No już biegnę.
Dobra, padła. Dobra, dałam radę. Bestii. Okej. Mhm. Tutaj nic nie ma. My tutaj byliśmy? Tak, tu byliśmy. Dobra, cofnęłam się do punktu wyjścia, nie?
Tak za, tam zaczęliśmy. Mhm.
<clears throat> Muszę patrzeć na mapę.
Koniecznie.
Okej, to ja lecę tutaj. W takim razie. Tu też nic nie ma. Ja nie wiem, gdzie mam iść.
Tam, gdzie mnie podsadziłaś, tylko po drugiej stronie.
Cześć.
No zapraszam.
Idę. Oho. No, schyla mi się tą głową. Pączuszkanie, co to jest? Granat. Może się przyda. <laughs> Zamknięte od środka.
Zaraz przyjdę z kluczem.
Dobra.
A, klucz jest na, na dół.
Na dół? To może dołem wejdziemy do góry.
Tam, gdzie masz... O, zielona to będzie do strzelby. A co my tu mamy? Dużo złota.
O, ładnie. Mamy ten dezodorant. Będziemy mogli się psikać.
Masz pachniucha?
No oczywiście. Teraz będziemy ładnie pachnieć. Ta z jaką maczetą przyszła. Tak do gości? Jeszcze żyjesz? Oj, oj, oj.
O. Weź sobie zegarek. Potem to będzie, będziesz mogła spchnąć. Przeładuj.
Co będę mogła tym zegarkiem?
Sprzedać między, między etapami.
A. Bo wiecie, widzowie, ja pierwszy raz gram w tą grę. P S T jest takim moim przewodnikiem. Moją pierwszy, moim pierwszym rezydentem była ósemeczka. I byłam nim zachwycona. No okej.
A ja z kolei w ósemkę w ogóle nie grałem i w trójkę chwilę tylko.
Porwali ją.
I tak całą resztę przeszedłem.
To P S T polecam ci ósemkę, naprawdę. Jest super. Dobra, chyba idziemy na górę.
Okej, zanim ta... Tak, tam chciałem też iść. No.
A tam nie wejdę. To będę musiała ciebie chyba podsadzić.
Nie, to później powinno być chyba.
Mm.
O, ja sobie pójdę tu.
Tu są schody. O. Kaska. Grosz do grosza i będzie kokosza.
No, kurczaka chciałem ustrzelić, nie udało się.
Oj tam, oj tam.
Hey, what's wrong? Be careful, they may still be here.
Pewnie też jest zarażona.
Are you okay?
I to jeszcze ja?
No. <gasps> O, nie chcę całować się. No co ty, tak na pierwszym spotkaniu? Ale ty jesteś. Ło! Jakie ona wydaje dźwięki. Proszę. Ktoś tu jest zazdrosny? <laughs>
Oj, tam zaraz.
Giń. Ło, ona żyje. Co ona ma za maczugę? Chyba dopiero co z y, włosy umyła. Uważaj. Uch. Podobają mi się te twoje kopniaki, jak się zeźlisz.
Oj, przestań.
<laughs> Nie wstydzaj się.
Dobra, wypadałoby, żeby się jakoś podleczył.
Spryskać cię dezodorantem? A nie, ty sam się spryskałeś, dobrze. To co, tutaj wszystko wzięte. Możemy iść dalej, nie? Ło, tu same się drzwi otwierają. O, ty na mnie z maczetą. Nie, to nie maczeta.
Move out.
Dobra. Szkoda mi było na was amunicji. Ale spadówa, bo męczycie mnie.
Zrobił coś? Nic.
Czemu drzwi... <laughs> Ja z kopniaka.
No chodź, chodź.
Ty wychodzisz. Dobra.
Chodź, idziemy do tego, biegniemy do tego żółtego.
Przeładuj. Wow. Dobra, czy coś tutaj zrzuciliście? Tak, hajsik. Jest coś czerwone, czerwone drzwi, tak mnie kuszą.
Już idę. Tylko pozbieram jeszcze.
Czekaj, bo tutaj, tutaj... Ym...
Bramę to ci otworzyłem przed chwilą.
Aha, bo tu są czerwone drzwi, widzisz? A nie chcę sama? Otwórz.
Poczekaj, pimpuszku. Aj.
Za szybko weszłam. A, dziękuję. A czekaj, a jak się sprawdza yy, tom?
Mhm. Ja mam pod trójkątem, ale ty chyba ni- nie, nie masz nic.
Ja nie mam trójkąta. O, jest. Ale nie mam nic.
No jak biorę inwentory, to nic nie widzę ciekawego.
Ja mam pod Y. Tutaj nie ma nic. Puchy. Już oszabrowali.
Możesz prawą stroną sprawdzić.
Idę, idę. Dobra, prawa pusta.
No to idziemy.
To tylko takie przejście jest.
A, tu już się ten leje.
Szlam?
Szlam.
Mhm. Ups. To chyba nasz, nie? On jest z Alfy. Nie żyje, no. Gołym okiem to było stwierdzić. Dobra, czy coś tutaj jeszcze jest? No nie ma nic, możemy iść na górę.
Panie przodem.
Panie przodem. Mhm. <laughs>
Poczekaj.
A, dziękuję. Tu jest jakaś skrzynka. Czekaj, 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 czekaj.
Mhm.
I ona mnie za... Ło, nie przejdę tędy. A to ty przeszedł. Przejdziesz, no dobrze.
Musisz przeskoczyć. Trochę złota.
A czym się skacze? Czy po prostu pokazuję?
E, X-em.
Aha, dobra, skacz. Okej. Dobrze.
What the hell happened in here?
O, jeszcze żyję.
Hey, who did this?
Something attacked us. Irving. He got away. It was a setup.
A setup? And what is this?
It's data regarding the deal. I downloaded it from their computer. Oh, you gotta get it to H Q.
Hey, hey, hang in there.
I saw someone, but they ran away.
Kirk, do you copy? We got the data, but Alpha Team is down. Irving got away.
Roger. Relay the data from the vehicle at the storage facility.
Copy that.
No i przeoczy przeoczyłeś.
Cóż takiego przeoczyłem? No dobrze, dopilnujemy. O, tutaj jakiś hajsik jeszcze był, czy mi się jakoś tak...
dziesięć naboi do e, czerwonej. I teraz trzeba na zewnątrz.
Tutaj tu wyszliśmy, tu musimy iść. Tobie też te napisy tak szybko znikają?
Mhm.
Nawet nie zdąży człowiek przeczytać.
Tylko biegam i ci naboje podaję.
<laughs> O, i naboje znalazłam. Nice. Co tu mamy? No nikt nie ocalał, no no.
Come on!
Tu następne. Tam, do tamtych drzwi jak wejdziemy, to chyba przejdziemy dalej, nie?
Tak, progres będzie.
Mhm. Zobaczmy tutaj. Nie, teraz jest progres.
A widzisz. A, bo tam też były zablokowane.
Aha, dobra.
Tam trzeba przejść, a tutaj chyba będzie arena. Gdzie... Kto pierwszy?
<laughs> Dałam ci.
Mhm.
Wiesz, kobietom się ustępuje, nie?
Tylko nie wciskaj teraz, jak będę w środku.
Tak, mam jeszcze
Obejrzyj. Dobra. Dziękuję. Klucz? Jest klucz. Do pieca.
klucz do pieca. Mhm.
Zapal. Co ja zrobiłam?
Nie wchodź do środka.
Uuuu.
Tam się zmieści coś dużego, nie sądzisz?
No.
To cofnijmy się.
Tylko to.
Przeładuj się, ulecz jak masz czym.
Yy.
Masz czym. Ale jeszcze nie teraz, może lepiej. Masz ile?
Użyj. Jeden.
Jedną trzecią masz, a masz jeden, jeden spray tylko.
No, to co? Użyć?
Nie, to ja bym użył później.
No dobra, zaufam ci.
Uf, uf, uf. I teraz trzeba będzie zwiewać
O kurde, gdzie?
What the hell is that?
tam, gdzie byliśmy.
Mhm, czyli to musimy spolić.
I think that's what got Alpha Team.
Lewą stroną proponuję?
I tu go, tu go zaciągniemy, nie?
Poczekaj, bo on wolny jest. Mhm.
Mogę w niego strzelać?
Możesz, ale po co?
Dobra, powiedz kiedy. Aha, ty już tutaj jesteś. Zamknął się drzwi? Nie, wyszedł!
A, jest za... Spokojnie jeszcze raz.
Czekaj.
Właśnie miałem to zrobić.
A widzisz, myślimy tak samo o pimpuszku. Czy on się tutaj prze... Co to się stało z nim?
Zaraz się pojawi.
Dobra, ja idę do drzwi.
Dobra.
Odpalaj.
Zdążymy?
No pewnie.
No, to było pięknie teraz wycyrklowane.
Przeładuj.
Okej. Uuu, padło. Bardzo ładnie nam poszło.
Mm. Strach ma wielkie oczy tylko.
Mhm. Pięknie. Gratulacje, towarzyszu.
Dankę.
Zrobiliśmy to very good.
Wzorowo.
<laughs> Jeszcze jedną butlę mieliśmy jak coś. Dobra, to idziemy do tych drzwi.
Come on!
E, czekaj.
A tu coś leży? Nie, to tam mi się tylko mieni. Coś znalazłaś?
Dobra. A czekaj, a tu te drzwi byliśmy tutaj?
To stamtąd przyszliśmy.
A, dobra. A, i to były te drzwi. Dobra. No tak.
Czy ja coś mam? Nie, nie mam nic.
Tu jeszcze jakiś pimpuszek wyskoczy. Uuu, ile czerwonej amunicji. Nice.
Trzy boksy, ale każdy po pięć.
Mhm.
Masz, miałeś na myśli te napisy między scenami, tak? Na tych...
Mhm.
No bo czasy ładowania kiedyś były inne, a teraz są inne, nie?
Mhm.
Let's go.
O, coś tam mamy.
Got it.
Jakaś nowa broń?
What was that thing?
A B O W that scumbag Irving left behind to set us up. Considering what it did to Alpha Team, I think we're lucky to still be breathing.
If only we could have gotten there sooner.
If we had, we'd probably be dead too.
Chris to H Q, do you copy?
This is H Q. Excellent work out there. We'll analyze the data immediately.
This whole town's gone to hell. The people here, they're acting like those Ganado detailed in the Kennedy report. And aside from that, there's something new, something we've never encountered before.
Our transportation has been taken out too. Requesting a mission update.
The mission stands. Capturing Irving is your top priority. We believe he may have fled to the mines on the other side of the train station.
Wait, we're the only two left. You want us to go in there alone?
Delta Team have been dispatched and they're on their way. They'll assist you in locating and apprehending Irving.
But wait, we can't!
I repeat, your mission stands. We can't afford to let him get away. Proceed to the mines beyond the station. Over and out.
This is insane!
You ever get the feeling you're expendable?
I mamy koniec rozdziału drugi, pierwszego.
Tada, udało się.
Pięknie. Moi drodzy, w takim razie kończymy odcineczek i widzimy się w następnym. Mam nadzieję, że wam się podobało. Ale też wybaczcie za te lagi, ale niestety mój O B S dostał wylewu i nie wiem, dlaczego mi tak ścięło. Mam nadzieję, że nie zniechęcicie się i dalej będziecie oglądać odcineczki. A jeżeli wam się podobało, to pamiętajcie, zostawcie subika, klikajcie w dzwoneczek i zostawcie łapkę i komentarz. Będzie mi bardzo, bardzo miło. Zapraszam również was na kanał do Pestarza i u niego też również zostawcie subika. I co? Widzimy się w następnym odcineczku. Do zobaczenia. Bajo!
Pa.